Marta zdaje sobie sprawę, że nie będzie jej łatwo rozmówić się z mężem.
Dam ci rozwód.
Co?
Dziecko, co ty bredzisz? Przecież wszystko sobie wyjaśniliście.
Nie mogę dłużej z tobą być.
Przecież ci obiecałem, że więcej nie tknę jej palcem.
Kacper, ja cię nie kocham. Ty mnie też nie.
Marta!
Oszukałam cię. To dziecko nie jest twoje.
Co?
Wrobiłam cię w ojcostwo. Przepraszam. Chciałam po prostu, żeby moje dziecko miało lepszy start niż ja.
Martunia, ty się chyba źle czujesz. Chodź, położysz się.
A ty się niczego nie domyślałaś? Jestem pewna, że coś podejrzewałaś, ale wolałaś milczeć. Tobie nie zależy na moim szczęściu, tylko na tym, żebym się wżeniła w bogatą rodzinę.
Nonsens.
Zrobiłaś ze mnie totalnego idiotę. Co ja teraz powiem ludziom?
Nie wiem. Zwracam ci wolność, Kacper. Nic mi nie jesteś już winien. Będę musiała poradzić się prawnika, czy można ten ślub jakoś anulować. Narobiłam głupot, ale postaram się to wszystko jakoś odkręcić i zawalczyć o własne szczęście.
Boże mój, co ona najlepszego narobiła? Ta dziewczyna ma nie po kolei w głowie. Przecież ona zginie bez niego. Mogła mieć wygodne życie, a będzie bohaterką skandalu. Całe miasto będzie wytykać nas palcami.